W dzisiejszym odcinku o podatkach i dywidendach oraz lepszej kondycji polskiej gospodarki i amerykańskich pracusiach.
Paweł Cymcyk, ekonomista, publicysta, twórca i prezenter programów DNA Rynków, Bum Cyk Cyk oraz Komentarz Tygodnia i Komentarz Miesiąca na antenie inwestorzy.tv.
W życiu pewne są dwie rzeczy: śmierć i podatki. W życiu inwestora pewne powinny być podatki i dywidendy. Niestety w ostatnim czasie obydwa elementy działały negatywnie na portfel polskiego inwestora. W przypadku chociażby dywidend solidnie rozczarowała Netia, która zmieniła politykę dywidend oraz do tego wszystkiego zmieniła skup własnych akcji na efekty na akcjach. Nie trzeba było długo czekać, bo inwestorzy zanotowali blisko 15% stratę. A w przypadku podatków niestety też solidne rozczarowanie. Tu Emperia ma blisko ćwierć miliarda złotych zaległego podatku do zapłacenia, a w efekcie inwestorzy też nie mogli być zadowoleni z kolejnego gigantycznego spadku kursu. Jak takie dywidendowo-podatkowe zmiany wpływają na nasze portfele? O tym za chwilę. Poszczególne spółki z warszawskiego parkietu rozczarowują, a tymczasem cała polska gospodarka zaskakuje pozytywnie. Historycznie PKB za czwarty kwartał 2015 roku okazał się najlepszym kwartałem w minionym roku, a przyszłość polskiej gospodarki na razie rysuje się odrobinę lepiej, bo indeks PMI wzrósł do 52 punktów. W efekcie inwestorzy lokalni i globalni polubili polskie akcje i z pewnością polubili obligacje, których ostatnio sprzedała się rekordowa ilość. Jak takie informacje wpłyną na nasze portfele? O tym za chwilę. Poza dobrymi zaskoczeniami z polskiej gospodarki pozytywnie zaskakuje też ta największa, ta amerykańska, gdzie indeks ISM usługi i ISM produkcja pokazały, że i sektor usług, i sektor produkcji są w Ameryce w dobrej kondycji. Sektor produkcyjny prawie już się rozwija, a sektor usługowy wcale nie zamierza się kurczyć. Do tego wszystkiego warto dodać rekordową ilość Amerykanów, którzy znów rozpoczęli pracę. 240 tysięcy nowych miejsc pracy konkretnie w lutym zasiliło amerykańską gospodarkę. W tej sytuacji Ameryka i Fed mają solidny problem, bo stopy procentowe powinny być wyższe, a amerykańska gospodarka może już niedługo powitać inflację. Jak te informacje wpłyną na nasze portfele? Zobaczmy. Przypadki Netii i Emperii doskonale pokazują, że niebezpiecznie jest wierzyć w to, że coś trwa wiecznie. W tym przypadku trzeba było być bardzo ostrożnym, bo okazuje się, że zarówno dywidendy, jak i podatki mogą zaskoczyć wszystkich inwestorów. Na szczęście, poza tymi indywidualnymi przypadkami, cała polska giełda i gospodarka powinny radzić sobie lepiej w związku z lepszymi danymi makro. I to jest prawdziwa okazja dla wszystkich długoterminowych inwestorów. A ci, którzy nie lubią giełdy i nie chcą szukać zysków konkretnie w akcjach, mogą pokusić się o waluty, bo w końcu, skoro amerykańska gospodarka będzie rozwijała się szybciej, to i stopy procentowe będą tam rosły szybciej niż w tej chwili prognozuje rynek, a to oznaczałoby powrót sporych kapitałów właśnie do dolara.
Tyle tylko, że dolar nie pomoże specjalnie polskim przedsiębiorstwom i polskim inwestorom. Tym może pomóc Europejski Bank Centralny, który już 10 marca będzie decydował o stymulacji europejskiej gospodarki. Jak bardzo pomoże polskim i zagranicznym inwestorom? O tym w kolejnym odcinku.